Filmiku. Tym razem będzie projekt Denko. Słuchajcie, ostatni projekt Denko na moim kanale był aż w marcu, także musicie się dzisiaj uzbroić w cierpliwość. Zaparzcie sobie dobrej kawy, a no i mam nadzieję, że wysłuchacie opinii na temat różnych produktów, które dzisiaj mam Wam do pokazania. I zacznę, słuchajcie, na szybko od dwóch produktów, które Wam tylko chciałam pokazać w celach takich informacyjnych. Eee, pierwszym produktem to jest masło orzechowe ym, organiczne, które się pytałyście, czy jest właśnie dobre w smaku. Ono jest przepyszne w smaku. Nadaje się zarówno do kanapek, do szejków, jak i tak po prostu, żeby sobie łyżką e, zjeść taką na przykład łychę właśnie raz, raz dziennie. E, Jest to masło właśnie organiczne, możecie kupić je w Rossmannie za dziesięć złotych, także myślę, że to jest dobra cena, ponieważ ono jest wydajne, łyżka taka spora nadaje się do szejka, czy właśnie na przykład na kanapkę, także bardzo, bardzo dobry produkt. No i siemię lniane, słuchajcie, jest to jeden chyba z moich takich małych, małych sekretów, jeżeli chodzi o pielęgnację włosów, skóry i paznokci. Siemię lniane bardzo łatwo, także bardzo ładnie wpływa także na trawienie, także bardzo lubię ten produkt, ponieważ dodaję go do jogurtu, do serków białych na przykład, no i do szejków, także coś mi zawsze chrupie, no i przy okazji właśnie wzmacniam swoje, swoje właśnie włosy czy paznokcie. Moja koleżanka też stwierdziła, że jak ja mam takie ładne włosy, to ona też właśnie zacznie jeść to siemię lniane i też widzę, że sobie dosypuje w pracy do różnych właśnie rzeczy. I słuchajcie, na szybko Wam pokażę produkty do włosów. Zużyłam L'Oreal L C F Color Vive szampon ochronny, uwielbiam ten szampon, jest fantastyczny, pięknie pachnie, bardzo ładnie dba o włosy. Jak mi się skończy jakaś odżywka, to na pewno kupię z tej serii odżywkę, ponieważ pamiętam, że ona po prostu wyprowadziła moje włosy do ładu i jest fantastyczna. Używałam jej regularnie co drugi dzień i naprawdę moje włosy od tego momentu stały się naprawdę dobre i zaczęłam właśnie wierzyć w działanie odżywek, także L C F ma bardzo dobre produkty, także mogę Wam polecić. Jak co miesiąc suchy szampon Isana, bardzo dobry produkt. Tutaj jedna z moich widzek mi pisała, że on sprawia, że jej włosy, że jej włosy są takie tępe, że bardziej woli Batistę. Ja nie używałam Batisty, ale mam nadzieję, że gdzieś tam jak będę zaglądać do Hebe i będzie jakaś promocja, to sobie wypróbuję. Ale u mnie jest to miesiąc Isana, ja bardzo często sięgam po ten szampon, ponieważ chcę, żeby moje włosy były odświeżone, można je ewentualnie związać w kitkę, coś z nimi zrobić, także pod, w podbramkowych sytuacjach sięgam właśnie po Isanę. Zużyłam także Vitalderm e, szampon do włosów, bardzo, bardzo dobry szampon. Używam teraz odżywki, ponieważ odżywkę zawsze się zużywa dłużej. Także fantastyczne produkty za około dwadzieścia złotych. To jest odbudowujący szampon. Głównym składnikiem to jest masło shea i olej arganowy, także ja Wam mogę polecić, ja na pewno wrócę do tego szamponu, ponieważ był bardzo dobry. Natomiast no dwadzieścia złotych to jest jednak dużo jak na szampon, jak na zwykły szampon, ta, także wolę chyba zainwestować w odżywkę. No i produkt, który Wam bardzo polecam, jest to fantastyczny produkt za naprawdę małą kwotę, bo za, chyba tutaj jest czterysta mililitrów lakieru do, lakieru do włosów zapłacimy pięć złotych w Biedronce. Ja ten lakier kupuję non-stop, cały czas mam zlakierowane włosy. Dzisiaj też widzicie, że włosy są troszeczkę sztywniejsze, to jest zwłaszcza u nasady się, mi się, mi się właśnie wtedy fryzura trzyma dobrze.
cały dzień, także bardzo Wam polecam ten lakier do włosów. Dla mnie jest fantastyczny za naprawdę małe pieniądze, także jak jesteśmy w Biedronce i coś kupujemy, to zawsze sobie biorę ten szampon. On mi starczy mniej więcej na dwa trzy miesiące, także jest strasznie, strasznie wydajny i to jest właśnie w nim fajne. E, dobrze, przechodzimy może do produktów do pielęgnacji ciała. Na szybko Wam pokażę żele pod prysznic. Tutaj zużyłam e, dwa żele. E, Bath and Body Works, który dostałam od Madzi. Słuchajcie, ten produkt tak przepięknie pachnie. Madzia właśnie bardzo często robi zakupy, e, Madzia z kanału Casual by Me, tutaj Wam przypomnę. E, Madzia właśnie strasznie często robi, strasznie często, no nie wiem, ale często robi właśnie zakupy w Bath and Body Works. No i pomyślała także o mnie w paczce, także rewelacja, słuchajcie, ten produkt jest tak, tak wydajny. E, mimo że nakładamy dużą ilość, bo często mi się tak za dużo wylewało, to naprawdę starczył mi na miesiąc użytkowania. Tu jest chyba, słuchajcie, dwieście trzydzieści sześć mililitrów, śmieszna gramatura, ale tak pięknie pachnie. W ogóle te produkty z Bath and Body Works są po prostu cudowne, one zachęcają nas samym zapachem. E, on jakoś specjalnie bardzo nie nawilżał, ale bardzo go lubiłam pod prysznic, ponieważ cała, cała mi wanna i cała, cała w ogóle łazienka mi pachniała tym produktem, także super. Ja tutaj widzę, że kosztował w granicach trzydziestu pięciu złotych, także to jest drogi, drogi produkt, ale myślę, że raz na kiedyś warto sobie zafundować, czy właśnie sprezentować komuś, e, taki produkt, e, żeby po prostu nacieszyć oko i oczywiście zmysły. E, kolejnym produktem, który my bardzo często używamy, czyli właśnie mamy go zawsze w łazience, to jest Palmolive. E, nawet powiem Wam, że Nathan przestał używać takich dla mężczyzn specjalnych żeli pod prysznic, takiego właśnie się przestawił na Palmolive, ponieważ on uwielbia tą pompkę, mówi, że jest tak wygodny. E, no i przede wszystkim bardzo ładnie pachnie, on kosztuje w promocji dwadzieścia, dwa, dwanaście złotych, bo dwadzieścia kosztuje regularnie i tu jest siedemset pięćdziesiąt mililitrów, bardzo, bardzo dobry produkt i po prostu świetnie nawilża. Moim zdaniem jak na żel pod prysznic ma fajną, fajną tutaj, em, tendencję do nawilżania, także super produkt. Em, no i słuchajcie, dalej, jeśli chodzi o pielęgnację ciała, to tutaj Wam pokażę, e, mleczko do ciała, do skóry suchej i bardzo wrażliwej, bioolejek arganowy Ziaja. To jest produkt fantastyczny, moim zdaniem godny uwagi. Kupujemy go w granicach siedmiu złotych na promocji, e, w Superfarmie. Ja mam już drugie opakowanie z bioolejkiem, em, awokado i tamten ma troszeczkę delikatniejszy zapach. Tutaj mamy bardziej specyficzny zapach, troszeczkę mocniejszy, ale nasza skóra bardzo ładnie pachnie, jak na przykład teraz są takie właśnie cieplejsze pory, to właśnie nasza skóra ulatnia te zapachy, które mamy na sobie. Także fajny, y, i bardzo dobrze nawilża moim zdaniem i szybko się wchłania. Wbrew pozorom bardzo, bardzo szybko się wchłania, także, e, konsystencję ma taką masełkowatą, taką bardziej oleistą, ale po s-, y, z-, mm, styczności z naszą skórą on szybko się wchłania, także fajny produkt za naprawdę grosze i ja zawsze go będę kupować, ponieważ jest rewelacyjny. No i coś, co mnie bardzo zaskoczyło, słuchajcie, to jest oliwka do ciała, e, Baby Dream, em, piękny, piękny zapach. To jest niby przeznaczone dla właśnie mam, czyli przeciw rozstępom i właśnie przeciw przesuszeniu się skóry, ponieważ w okresie ciąży mamy, oczywiście nasza skóra jest narażona na rozstępy i nie unikniemy tego, ale dzięki dobremu nawilżaniu możemy troszeczkę to zniwelować. Em, Tego produktu używają nie tylko kobiety w ciąży, to jest produkt przeznaczony do tak naprawdę każdej skóry moim zdaniem. Ja go też używam, a nie jestem w ciąży, także, także jak najbardziej Wam polecam. Piękny zapach, bardzo ładnie nawilża i po prostu zamiast balsamu, jeżeli nie chcę się balsamować, um, właśnie ja się balsamuję rano, to jest właśnie śmieszne, ponieważ zawsze używam oliwki wieczorem, ponieważ szybko po myciu pod prysznicem nakładam tą oliwkę i wycieram ją ręcznikiem, także bardzo fajny produkt. Ale jeżeli lubicie formę maseł, to mogę Wam polecić Love and Two Mix Organics. To jest produkt właśnie w formie masła i bardzo fajne ma opakowanie takie zamykane. Ja to opakowanie specjalnie zostawiłam, ponieważ będę przelewać koleżance maskę z Kallosa, tą właśnie litrową, także tutaj zachowałam sobie te dwa opakowania, które miałam, i balsamu, i masło, żeby właśnie koleżankom przelać, ponieważ się podzieliłyśmy tym wielkim, wielkim gabarytem, jakim jest litr odżywki do włosów. Super odżywcze, gęste masło do ciała Macadamia i Shea. Bardzo fajne, porównywalne, chyba mi się wydaje z The Body Shop, ponieważ większość dziewczyn, które go miało, pisało, że miało to i to masło i porównywało właśnie, także za dwadzieścia złotych na promocji e, chyba w Skarbach Syberii i Kalince możecie zdobyć to masło za dwadzieścia trzydzieści złotych. Także to jest tańsza wersja masła The Body Shop. Bardzo szybko się wchłania, aczkolwiek e, po stycz-, po, e, jak, jak nakładamy ten produkt na naszą skórę, to on się tak nagle roztapia i w taką, ta, taką formę masełka się zmienia, także bardzo, bardzo fajny produkt moim zdaniem. Dobry, dobry. Eee, co by tutaj jeszcze Wam pokazać? Eee, skończę pielęgnację ciała. Eee, intensywna pielęgnacja zniszczonej skóry rąk e, i dłoni to jest, dłoni, to jest opatrunek w, w kremie S O S Garnier. Bardzo fajna, skoncentrowana formuła, ja wolę ją bardziej niż o, zwykły krem. Także ten produkt mi towarzyszył maksymalnie do marca. Także po, po projekcie Denko akurat mi się skończył i czekam na swoją kolej. E, także to jest fajny produkt na, na zimę, jeżeli chcemy sobie zregenerować dłonie, no i przede wszystkim na noc. Także bardzo fajny produkt, mi się wydaje, że jest dobry. No i oczywiście tradycyjnie Lady Speed Stick. A teraz wybrałam taką fajniejszą wersję dwadzieścia cztery godziny na dobę, że, że chroni naszą skórę, ładniej pachnie, intensywniej, ale Gardenia też mi się podobała, także bardzo Wam polecam dla osób, które nie mają problemu z potliwością, po prostu chcą się cieszyć miłym zapachem, em, no w okolicach po prostu pach, także jak najbardziej Wam polecam. E, słuchajcie, dwa produkty do oczyszczania naszej skóry, w zasadzie trzy produkty. Tutaj Wam pokażę. L'Oréal Paris Ideal, Ideal Soft, oczyszczający płyn micelarny. Zrobiłam jego recenzję, także Wam podlinkuję jak najbardziej na dole. Bardzo fajnie pachniał, bardzo ładnie zmywał makijaż, skóra pozostawiała świeża po nim, także jak najbardziej Wam polecam. Dobry, aczkolwiek niewydajny, także to jest moja opinia, że ja bym go kupiła ponownie, gdyby był w większej butli i z innym dozownikiem, ponieważ przez tą dziurkę po prostu się fatalnie wybiera produkt. Jak ja mam na przykład czterysta mililitrową butlę, teraz ponad miesiąc, półtora, a zużyłam mniej niż połowę, a tą, tą dwudziestomililitrową dwustumililitrową buteleczkę zużyłam w ciągu miesiąca. To jest po prostu strasznie produkt niewydajny. Za jedenaście złotych możemy kupić dwa produkty z BeBeauty i będą bardziej wydajne. Także tutaj jest po prostu nietrafione opakowanie moim zdaniem. E, I słuchajcie, hydrolat z kwiatu lipy, bułgarski bez konserwantu dwieście mililitrów. Na stronie Zrób Sobie Krem znajdziemy go za jedenaście złotych. No to jest produkt bardzo dobry moim zdaniem. E, zapach jest taki, powiedziałabym, łazienkowy strasznie, ale bardzo dobrze, ładnie regenerował naszą skórę, ładnie oczyszczał. Także to jest produkt, który mogę Wam polecić, em, ponieważ po prostu się sprawdza. E, aczkolwiek jest po prostu, e, no taki zapach jest średni, ale bardzo, bardzo lubię te hydrolaty, także zawsze sobie przemywam najpierw buzię po, po, po prostu rano, e, tymi hydrolatami, a dopiero później sobie, em, dalej skupiam się na oczyszczaniu, na przykład laszem czy, czy różnymi płynami. No i jeżeli już jesteśmy przy żelach do twarzy, to pokażę, pokażę Wam żel myjący do twarzy z firmy Physiogel, który Was bardzo interesował w ostatnim okresie. E, właśnie często mi się pytałyście, czy ja Wam go polecam, em, czy można go porównać z jakimś innym produktem. Także ja go bardzo często porównuję do Cetaphilu na przykład, ponieważ jest to produkt, który moim zdaniem konsystencją, em, przypomina bardziej emulsję niż żel. Także bardzo Wam polecam, e, właśnie Physiogel, jeżeli chcecie sobie troszeczkę kupić mniejszą butelkę. E, sto pięćdziesiąt mililitrów kosztuje w granicach dwudziestu, dwudziestu złotych, także to nie jest duży wydatek, a takie emulsje są bardzo wydajne, ponieważ ja na przykład taką dosłownie kroplę rozprowadzam na buzi i później sobie myję szczoteczką, także to jest dodatkowo wzmocnienie efektu, e, działania tego żelu, właśnie używając szczoteczki. Bardzo ładnie się wmasowuje ten produkt i ładnie oczyszcza. Dla mnie to jest taka emulsja troszeczkę do, do właśnie do mycia buzi. E, I jeżeli, słuchajcie, chodzi o dalsze, dalsze produkty dotyczące pielęgnacji mojej skóry, to dzięki, e, Madzi z, Casual, z kanału Casual by Me od-, odkryłam właśnie, e, moje must have po prostu. To jest produkt, który kupiłam już w wersji pełnowymiarowej, który po prostu uwielbiam i pop-, właśnie poprosiłam Madzię, żeby mi kupiła w kolejnej paczce właśnie ten produkt, ponieważ Madzia ma dostęp do The Body Shopu, a w Łodzi niestety go zamknęli. Także nie chcę już zamawiać w internecie po raz kolejny. Pewnie, pewnie zamówię, jak mi się tamten skończy od niej, ale to jest witaminowy tonik z witaminą E do twarzy. To jest po prostu świetny. To jest tonik, e, na pograniczu właśnie emulsji do twarzy, który po prostu pięknie, pięknie tak wygładza naszą buzię, em, nawilża przede wszystkim i przygotowuje właśnie buzię do wchłonięcia serum. Także no to jest po prostu produkt gen-, genialny. To jest produkt właśnie z serii dam nawet więcej, e, ni-, niżeli on kosztuje. Także, e, ja, mm, za niego zapłaciłam około trzydzieści pięć złotych z przesyłką, także myślę, że jak na tonik to jest dużo, aczkolwiek powiem Wam już tak w sekrecie, że dałabym nawet za niego pięćdziesiąt złotych, także no jest to produkt fantastyczny i właśnie naprawdę dziękuję Ci, Madziu, że <laughs> dzięki Tobie odkryłam takie fantastyczne kosmetyki, e, ponieważ nie wierzyłam dotąd w The Body Shop, a teraz po prostu jestem rewitalizującym, że użyłam go jak, e, kuracji, czyli no mniej więcej dla mnie półtora miesiąca to jest taka jakby kuracja troszeczkę dłuższa, E, I właśnie serum powinno do tego służyć, także jeżeli e, lubicie właśnie taką formę i nie przeszkadza Wam, że Biolik jest mało wydajny, to myślę, że spokojnie powinniście sobie spróbować, ponieważ mnie naprawdę zregenerował buzię, e, jakieś tam drobne niedoskonałości, czy jakieś wypryski takie na przykład naprawdę, które często mi się pojawiały w takim okresie, bo mi się raz właśnie na trzy miesiące pojawia taka fala po prostu.
E, Mówiłam Wam o Bioliku, o, o serum em,
E, także on mi szybko ją zregenerował, także teraz też zaczynam tą, e, tą właśnie kurację regenerującą, e, mimo że nie mam nic na, na buzi teraz, żadnych niedoskonałości, natomiast e, ja sobie w ramach takiej prewencji stosuję właśnie, stosuję właśnie Biolik. O, Tosieńka. Cześć Tosia. Tosia, pokażesz się? Pokażesz się, jak się zmieniłaś? Och, pokażę Wam tą moją małą czarnuchę. Zobaczcie, to jest Tosieńka. No, Tośka to jest taka grzeczna ostatnio, że trzeba ją bardzo ładnie pochwalić tutaj przed wszystkimi, nie? No, to teraz masz już takie ładne podziękowanie za to, że jesteś grzeczna. Tak, bo Tośka miała taki okres, że po prostu wariowała po prostu cały czas. Ehm, także Biolik, myślę, że cena piętnaście złotych jest do przeżycia w granicach dwudziestu pięciu, bo też mi narzekałyście, że macie takie apteki, gdzie po prostu są dziwne sumy za to serum, ale dwadzieścia pięć złotych myślę, że to jest taka e, maksymalna granica cenowa. E, I pokażę Wam kolejny serum, które udało mi się zużyć, o którym zrobiłam Wam osobną recenzję, ponieważ e, właśnie otrzymałam je do przetestowania. To jest serum e, Purissimo Argan, e, właśnie serum arganowe, e, anti-aging, także fantastyczny serum, ponieważ ma przede wszystkim przecudowne opakowanie, bardzo dobrze działało. Moim zdaniem lepiej troszeczkę działa olejek arganowy, ale to ten produkt nadaje się naprawdę fantastycznie na przykład na prezent dla kogoś i na pewno sobie zostawię to opakowanie i przeleję sobie olejek arganowy, ponieważ no to opakowanie mi się bardzo, bardzo podoba, jest takie ekskluzywne i ładnie wygląda w nim serum niż na przykład takiej zwykłej butelce, na przykład ze strony Zrób Sobie Krem. Także jak najbardziej Wam polecam to serum. Jest drogie, ponieważ kosztuje osiemdziesiąt złotych, ale jeżeli nie lubicie samego olejku arganowego, bądź nie lubicie na przykład takich zwykłych opakowań, to myślę, że Wasze oko będzie cieszyć ten produkt, ponieważ praktycznie działa identycznie, natomiast ja i tak wolę czystą, o, czystą formę olejku arganowego, ponieważ no ja widzę różnicę, ale, ale to serum było dobre. To serum było dobre, ja byłam z niego zadowolona, pojawiało się w moich ulubieńcach, także jak najbardziej fajne, jeżeli nie lubicie takiego olejku arganowego zwykłego. E, no i słuchajcie, dalej produkty do pielęgnacji twarzy, ponieważ to będzie długie denko, ale Wam zapowiadałam, że jednak muszę Wam te wszystkie produkty pokazać. Bardzo lubię maseczki, słuchajcie, z firmy Rival de Loop, to jest um, rossmannowska firma. Tutaj mam akurat wersję z truskawką i chyba jakimiś zbożami. E, bardzo ładnie pachniał, pachniała ta odżywka, to jest e, odżywka, maseczka i to jest taka maseczka e, taka codzienna. Ja na przykład, słuchajcie, codziennie używam tych maseczek e, po prostu po zmyciu, po zmyciu makijażu, po umyciu buzi na przykład żelem czy, czy laszem. E, nakładam sobie tą maseczkę na dwie trzy minutki w momencie, kiedy robię coś innego e, i zmywam ją. To jest taka forma taka po prostu dopieszczająca moją skórę, także bardzo Wam polecam te maseczki. One nie zrobią Wam krzywdy, nie zapchają, a ja używam ich codziennie, jestem strasznie z nich zadowolona, z-, zwłaszcza z wersji takiej peel off i właśnie wersji koenzym Q dziesięć, także bardzo lubię te produkty. Polecam Wam markę Rival de Loop, w ogóle mnie zaskakuje jakościowo tymi produktami. No i słuchajcie, coś pod oczy. Dwa produkty.
które zużyłam i które się pojawiały w mojej właśnie, em, mojej takiej rutynie, jeżeli chodzi o produkty na noc i na dzień. I pokażę Wam najpierw, em, Eye Lifting Cream z ekstraktem z kawioru. To jest krem pod oczy firmy Biodermic. Biodermic w ogóle, mm, jako marka jest naprawdę cudowna, przede wszystkim pięknie pachną jej kosmetyki i są bardzo dobre, ponieważ bardzo, bardzo lubiłam to, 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 ten właśnie krem pod oczy. Moim zdaniem jest bardzo dobry i kupiłabym go pewnie ponownie, ale już go nie ma, także coś się dzia-, zadziało z firmą Biodermic, że przestała go produkować. Nie wiem, dajcie znać, ponieważ dawno nie zaglądałam na tą stronę, może się pojawiło. Wiem, że firma Biodermic zmieniła opakowania. Ale ten produkt jest naprawdę fantastyczny, bardzo ładnie nawilża skórę pod oczami. Ja dałam próbki właśnie moim koleżankom z pracy, ponieważ one już nie zdążyły kupić tego produktu. Eee, no i były bardzo zadowolone. W ogóle opakowanie jest fajne, tylko jedyne, co mogę się przyczepić, to ta etykietka. Z tego kremu pod oczy mi się właśnie taka ta etykietka zrolowała, coś się z nią niedobrego stało, także to mi się nie podoba. Ale samo opakowanie jest naprawdę cudowne, z pompką, takie ekskluzywne, bardzo wygodne przede wszystkim, ponieważ jedna taka duża pompka, em, starczała mi na pokrycie właśnie tej strefy pod oczami. E, ono kosztowało chyba pięćdziesiąt złotych. Jest to dosyć drogi krem pod oczy, ale myślę, że warto, warto. Teraz się skuszę na przykład na, ym, Palmer's, ponieważ widziałam na kanale, mm, Hani, e, Digital Girl, e, że właśnie mówiła, że jest super, także myślę, że na noc będzie bardzo fajne, jak mi się skończy właśnie to z Rival de Loop, które Wam, e, które Wam pokazywałam w tagu All About Eyes. E, no i tutaj Soraya, wygładzający krem pod oczy, olej z róży, wiesiołek i właśnie olej z róży. Jest to produkt nawilżający, bardzo fajny moim zdaniem. To jest produkt dla osób, które... No słuchajcie, no ja mam dwadzieścia pięć lat, także e, mi się wydaje, że produkty właśnie dla osób, które są jeszcze przed trzydziestką, po dwudziestce, myślę, że takie produkty po prostu nawilżające są po prostu, po prostu, po prostu są, są dobre. Są dobre moim zdaniem takie na co dzień. Ja używałam ten, tego kremu, e, na dzień, e, sprawdza się fajnie pod podkładem. E, w ogóle marka Soraya, mimo że jej nie za bardzo lubię i nie kupuję tych produktów, jak dostałam te produkty do przetestowania, to stwierdziłam, czemu nie, krem mi się bardzo fajnie sprawdził, szybko się wchłaniał, ten też jest bardzo fajny, szybko nawilża, no i przede wszystkim nie zostawia właśnie takiego tłustego fi-, filmu pod oczami, także fajnie. Eee, no i słuchajcie, produkt, który Wam po prostu muszę polecić, jest fantastyczny. E, algi brunatne. Algi brunatne, mimo że nie pachną za bardzo, nie, nie za fajnie, mają taki kwaśny, taki dziwny zapach, ale z mlekiem czy na przykład ze śmietaną po prostu robią cuda na naszej twarzy, bardzo ładnie wygładzają, rozjaśniają tą naszą buzię. A, i zauważyłam, że tak, em, stosowanie właśnie alg, czy brunatnych, czy, czy zielonych, e, bardzo ładnie wpływa na naszą skórę. To też jest prewencja przeciwzmarszczkowa, także pamiętajcie o tym, że algi bardzo ładnie wpływają na naszą skórę. E, jest dobre ukrwienie, bardzo ładnie nawilżają skórę pod oczami, e, skórę pod oczami już po prostu <sighs> jestem zmęczona, e, skórę naszej buzi, także bardzo fajna prewencja przeciwzmarszczkowa, bardzo lubię te produkty i ja kupuję zawsze algi na Zrób Sobie Krem, są zaufane, są dobre, e, także no, mogę Wam polecić. E, Bo chciałam Wam pokazać, słuchajcie, świeczkę. To może jest dziwne, ponieważ no ale to jest projekt Denko, także niektóre rzeczy tutaj warto pokazać. E, świeczkę z Brisa, teraz chyba Glade, tak mi się wydaje. Ja dostałam, słuchajcie, rok temu tą świeczkę na, na gwiazdkę od mojej szwagierki i szwagra, ponieważ my sobie dajemy takie drobiazgi między sobą, tak jak ja z Natanem, czy, czy tam moja babcia zawsze też szaleje z prezentami, to kupujemy sobie zawsze takie większe prezenty, a na takiej, takim spotkaniu świątecznym zawsze sobie dajemy takie drobiazgi. Także ja dostałam, słuchajcie, taką świeczkę. Ona kosztuje w granicach chyba dwudziestu złotych z tego, co patrzyłam później, bo chciałam sobie też sama kupić, ponieważ nam się bardzo podobała. Ona zmienia kolor, słuchajcie. W momencie, kiedy się nagrzeje ten taki kinkiet na dole, to on, on zmienia kolory. Także raz jest czerwony kolor, raz jest niebieski i często go miałam w filmikach właśnie takich bardziej zimowych. I podobała mi się ta świeczka, także tutaj daję Wam znać, że to jest Glade i możecie ją zdobyć w granicach dwudziestu złotych. I pokażę Wam, bo tak jeszcze zostały mi dwa produkty, trzy produkty, które teraz przy, m, zobaczyłam, że jeszcze mi zostały obok, e, obok tej całej wielkiej torby. E, to Wam pokażę, słuchajcie, żel, który dostałam od Madzi, e, również w paczce, którą mi wysłała. E, I powiem Wam, że jestem w szoku. Nie wiem, nie wiem dlaczego, bo wszystko się skłania, żebym nie lubiła tego produktu. E, on nie pachnie. E, e, on właśnie, on nie pachnie. To jest, to jest główna, główny minus tego żelu, ponieważ, ale to jest produkt, wiecie, hipoalergiczny, apteczny, także te produkty rzadko pachną. E, ale lubię bardzo firmę Biodermę, jest godna zaufania i słuchajcie, nigdy bym w życiu sama nie kupiła tego żelu, ponieważ dla mnie e, niepotrzebne mi są żele apteczne, ale słuchajcie, do tego produktu na pewno wrócę. Ten produkt tak fantastycznie wygładza skórę, nawilża ją, że jestem, jestem po prostu w szoku, że produkt, który nie pachnie, który jest apteczny, który bym w życiu nie kupiła, no jest tak fantastyczny, że go kupię. Także to jest takie wielkie podsumowanie tego produktu. To jest produkt przeznaczony żel pod prysznic do suchej, wrażliwej skóry. A bardzo ładnie myje, przede wszystkim pięknie się pieni, ale strasznie niewydajny. Tu jest chyba sto mililitrów, a starczył mi na dwa tygodnie, także jest strasznie niewydajnym produktem. Ale muszę się zorientować w cenie i myślę, że go ponownie kupię, ponieważ to po prostu świetnie nawilżał skórę, ja nie musiałam używać żadnych oliwek, nic. Bardzo mi się fajnie go używało, także naprawdę sprawiał mi przyjemność, ponieważ sama konsystencja też jest fajna. No i totalny bubel, Palmolive Naturals, tak odwrotnie, niby nawilżający, ale to jest po prostu tak tragiczny. Słuchajcie, Natan to po, po prostu był tak zły, że ja kupiłam ten, bals, ten żel pod prysznic, ponieważ my używamy tych samych produktów, jeżeli chodzi o kąpiel, czy tam pod prysznic właśnie produkty. To jest taka forma niby musu, jakiegoś takiego kremu. Tutaj jest, mamy ekstrakt z mandarynki. No nie kupujcie tego, bo to jest po prostu bubel, to jest taka jakby papka. No strasznie się źle użytkuje ten produkt, ma jakieś tam niby kawałki mandarynek, ale dla mnie to jest produkt tragiczny. Nawet, nawet ładnie nie pachnie, także strata pieniędzy. No i na koniec, słuchajcie, też totalny bubel. Jak często mi piszecie, żebym też Wam pokazywała takie buble, także pokazuję Wam E L F Flawless Foundation w Flawless Finish Foundation, to jest podkład. E, dam go koleżance, po prostu bo mi się on nie sprawdził, jest totalną klapą. Tak strasznie mi przetłuszcza skórę, tak nieładnie wygląda, tak ciasteczkowo to jakoś na buzi, szczególnie właśnie w okolicach czoła. E, no, produkt kosztował prawie czterdzieści złotych, także to nie jest, to nie jest tani podkład. Byłam strasznie nastawiona na markę Elf w pewnym okresie. No niestety, przepraszam Was za to. E, ma S P F piętnaście, słuchajcie, jest tragiczny po prostu, nie polecam Wam, jest niegodny po prostu polecenia, także nie kupujcie go. I ostatnim produktem jest Bee Beauty, to jest hipoalergiczny płyn do kąpieli, algi, algi i goja, równowaga skóry, półtora mililitra za osiem złotych, także ja zawsze zaczynam tym produktem mój projekt Denko, a tym razem kończę, także bardzo Wam polecam, jest strasznie tani, dużo moich koleżanek się nim zainteresowało, ponieważ widziało na filmikach, też go używa, ja mam akurat wannę, także fantastyczny produkt za naprawdę niskie pieniądze, ponieważ